Lares wspomniał, że możesz pomóc mi dostać się do klasztoru magów ognia.
Taki jest twój wybór? Ścieżka ognia?
Owszem, mam zamiar zostać magiem ognia.
O ile pamiętam, to oni chętnie przyjmują nowicjuszy. Po co ci moja pomoc?
Lares wspominał, że w celu przystąpienia do klasztoru trzeba wnieść jakąś daninę.
Bezpośrednio pomóc ci nie mogę. Jak zapewne wiesz, jestem magiem wody. Znam jednak dość dobrze maga ognia imieniem Daron. Z reguły zbiera datki w pobliżu targowiska. Słyszałem ponadto, że to nie jedyne jego zadanie w tamtej okolicy. Powiedział mi kiedyś o posążku, który mu skradziono. Sprawa jest dla niego bardzo ważna i z pewnością wesprze cię, jeśli odzyskasz dla niego ten posążek. Rzecz jasna, fakt zostania magiem ognia nie oznacza, że nie możesz dołączyć do kręgu. Warunek jest jednak jasny. Musisz dowieść swej wartości.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje. Nie wiem, ty mi powiedz. Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Nikomu tego nie powtarzaj.
To przecież okropne.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Słyszałem o posążku.
Zawsze to powtarzałam.
Podobno go zgubiłeś.
Nie wierzę w to.
Powiedzieć ci o tym mogła tylko jedna osoba. Mag wody, Vatras.
On po prostu za dużo gada.
Na czym polega problem?
Z kontynentu wysłano do klasztoru cenny posążek. Niestety do tej pory tutaj nie dotarł.
Przecież okropne.
Statek został napadnięty?
Nie, posążek został bezpiecznie dostarczony do Khorinis, gdzie osobiście go odebrałem.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Niestety podczas transportu do klasztoru dostał się on w ręce
Zawsze to powtarzałam.
On po prostu za dużo gada.
goblinów. Nie patrz tak na mnie! Nawet magowie nie są nieomylni.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Nie próbowałeś odzyskać posążka?
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Oczywiście, że próbowałem.
Wierzę w to.
Przeszukałem całą okolicę. Niestety bezskutecznie.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
Gdzie straciłeś ten posążek?
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
W pobliżu gospody Orlana.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi.
Szedłem właśnie do klasztoru i...
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Nie wierzę w to.
Mówisz, że mają go teraz gobliny?
On po prostu za dużo gada.
Zabrały go i zwiały, gdzie pieprz rośnie. Nie widziałem ich już później. Musiały się gdzieś ukryć.
Mam już dość informacji. Znajdę dla ciebie ten posążek.
Niech cię Innos chroni od niebezpieczeństw czyhających poza bramami miejskimi.
Kto opowiada takie rzeczy?
Gdybym sama tego nie widziała,
A będzie jeszcze gorzej.
Udało mi się odnaleźć twój posążek.
Chwała Innosowi.
Teraz każdy już o tym wie.
Co z nim teraz zrobisz?
Ja? Nic. Mam przez niego tylko same kłopoty.
Słyszałam co innego.
Ty natomiast zaniesiesz go dla mnie do klasztoru.
Teraz każdy już o tym wie.
Rzecz jasna, do środka zostaniesz wpuszczony tylko wtedy, gdy poprzysięgniesz całe życie wiernie służyć
Gdybym sama tego nie widziała.
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
klasztorowi. Jestem jednak pewien, że pragnąc mi pomóc, zdecydujesz się na ten krok.
Kto opowiada takie rzeczy?
Mam rację?
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Niech Innos będzie z tobą, mój synu.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Mój mąż uważa inaczej.
A będzie.
Witaj w klasztorze Innosa, nieznajomy. Jestem brat Pedro, pokorny sługa Innosa i odźwierny świętego klasztoru. Co cię do nas sprowadza?
Chcę się dostać do klasztoru.
Tylko słudzy Innosa mogą wejść do środka. Jeśli chcesz się pomodlić, poszukaj którejś z przydrożnych kapliczek. Tam również znajdziesz odpowiednią ciszę i spokój.
Co mam zrobić, żeby przyjęto?
Jeśli chcesz dołączyć do Bractwa Innosa, musisz poznać reguły klasztoru i wiernie ich przestrzegać. Wymagamy ponadto od każdego nowicjusza daniny na rzecz Innosa, owcy i 1000 sztuk złota.
To dużo pieniędzy.
To znak, że rozpoczynasz nowe życie jako sługa Innosa. Jeśli zostaniesz przyjęty, wszystkie twoje grzechy zostaną ci wybaczone. Ale pamiętaj, sługą Innosa zostaje się na całe życie.
Jakich?
Jak co wie, jeśli
Rozum. Mam tu posążek. Jak sądzę, powinien się on znaleźć w klasztorze. Mogę teraz przejść?
w tych wyjątkowych okolicznościach masz zgodę na zostanie nowicjuszem.
Chcę zostać nowicjuszem.
Na pewno tego właśnie pragniesz? Wiedz, że wybór ścieżki rozwoju jest ostateczny i nie będziesz go mógł zmienić.
Tak, chcę poświęcić swoje życie służbie Innosowi.
Zatem witaj wśród nas, bracie. Oto klucz do bramy klasztoru. Teraz musisz dobrowolnie otworzyć te odrzwia i przekroczyć próg. Od dziś jesteś nowicjuszem. Noś tę szatę, by wszyscy wiedzieli, że jesteś jednym z nas. W środku zgłoś się do Parlana. Od dziś on będzie się tobą opiekował.
Czy moje występki zostaną mi zapomniane?
Jeszcze nie. Porozmawiaj z mistrzem Parlanem. On udzieli ci błogosławieństwa i oczyści z grzechów.
Innos karze sprawiedliwie.
Tylko Innos wie, co jest dobre, a co złe.
Mnie i tak.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.